Jaworznicka Straż Pożarna przestrzega. Uwaga na czad. Rozpoczął się okres grzewczy, a więc powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na nasze bezpieczeństwo podczas ogrzewania domostw. Szczególnym zagrożeniem jest tlenek węgla.
Gaz bardzo toksyczny i trucizna, krótko mówiąc. Bardzo, niebez, bardzo niebezpieczny dla człowieka, ponieważ jest bezbo, bezwonny, bezbarwny, nie posiada żadnego smaku, czyli praktycznie jest niewyczuwalny w żaden sposób przez organizm ludzki. A dostaje się do organizmu człowieka poprzez układ wydechowy, następnie dostaje się do krwiobiegu.
Uniemożliwia prawidłowe rozprowadzenia tlenu we krwi i może powodować uszkodzenia mózgu i innych narządów. Osoby, które używają węgla, drewna lub gazu, powinny dokonywać okresowych przeglądów.
Wszędzie, gdzie instalacje i urządzenia grzewcze są, że tak powiem, wiekowe, to możliwość wystąpienia nieprawi- nie, nieprawidłowości i funkcjonowanie jest zdecydowanie większa. Natomiast są stosowne rozporządzenia ministra spraw wewnętrznych, te kwestie reguluje również prawo budowlane. I z tych zapisów mm, stosownych rozporządzeń wynika jednoznacznie, że jeżeli ogrzewamy dom paliwem stałym, czyli drzewem albo węglem, musimy bezwzględnie dokonywać przeglądu instalacji i urządzeń grzewczych raz na trzy miesiące.
Objawów zatrucia tlenkiem węgla nie można lekceważyć.
Na początku są to bóle głowy, nudności, zawroty głowy. Z czasem to są trudności w oddychaniu, przyspieszony oddech, krótki oddech. Z czasem utrata przytomności, utrata świadomości i długie przebywanie w pomieszczeniu, gdzie występuje duże stężenie tlenku węgla, w konsekwencji doprowadza do śmierci. Takie są. Tych objawów pierwszych nie należy bagatelizować.
W jaki sposób ratować zaczadzonego? Należy jak najszybciej zapewnić mu dopływ świeżego powietrza. Trzeba także otworzyć okna i drzwi, aby usunąć truciznę z pomieszczenia. Zaczadzonego należy wynieść na świeże powietrze i rozluźnić mu ubranie. Jeśli po wyniesieniu na świeże powietrze zaczadzony nie oddycha, należy natychmiast przystąpić do wykonania sztucznego oddychania i masażu serca, a także wezwać służby ratunkowe. Co zrobić, aby być bezpiecznym? Należy zapewnić prawidłową wentylację pomieszczeń, stosować mikrowentylację okien i drzwi, nigdy nie zasłaniać kratek wentylacyjnych. Z pomocą fachowców należy dokonywać okresowych przeglądów komina, urządzeń grzewczych i instalacji wentylacyjnej. Nie można spalać niczego w zamkniętych pomieszczeniach, jeśli nie są wentylowane. Bardzo skuteczną metodą jest zainstalowanie czujki tlenku węgla w tej części domu, w której sypiają ludzie. To bardzo skuteczne urządzenia, które już niejednokrotnie uratowały ludzkie życie. Państwowa Straż Pożarna w Jaworznie wraz z Ochotniczą Strażą Pożarną oraz Urzędem Miejskim rozprowadzają aktualnie na terenie miasta specjalne ulotki, z których możemy się dowiedzieć więcej na temat zagrożenia, jakie niesie ze sobą tlenek węgla oraz jak sobie z tymi zagrożeniami radzić. Sporo informacji można także znaleźć na stronie internetowej Państwowej Straży Pożarnej w Jaworznie pod adresem w w w kropka p s p kropka jaworzno kropka p l.